Wykażemy tą winę, chociaż żeśmy jej nie wykazali. Ale ten akt się od, o, odbędzie prawdopodobnie, bo już tutaj nie ma innego wyjścia. Natomiast, yy, proszę Państwa, ja apeluję do Państwa rozwagi. Już nie mówię tutaj o, o tej winie czy niewinie. Ja chcę Państwu wskazać, czy pokazać, czy jakby wspomnieć, w jakiej sytuacji Państwo stawiacie powiat. Ja z dniem jutrzejszym nie mam osoby, która się nazywa skarbnik. Każda jedna osoba, która tutaj pracuje, ma, będzie miała wygaszane, wygaszone upoważnienia do podpisywania kontrasygnowania, do podpisywania przelewów. Nie wszystkie osoby są tutaj upoważnione do podpisywania przelewów w kwotach wyższych niż tam sto tysięcy czy pięćdziesiąt tysięcy. I to jest limit dzienny ustalony i limit jednego przelewu. Znalezienie skarbnika, osoby, która jest w szczególny sposób umocowana ustawą, nie będzie takie proste i Państwo o tym doskonale pewnie wiecie.